Uwaga! Oglądasz ten filmik na własną odpowiedzialność. Może on gwałtownie zmienić twoje życie. Peladophobian. Strach przed łysością. Łysy. Łysy mógł być kiedyś rudy. Rudy. Wiewiórki są rude. Wiewiórki lubią zjadać orzechy. Orzechy to jedzenie. Pizza też jest jedzeniem. Pizza jest w kartonowych pudełkach. Karton robi się z masy papierniczej, która jest pozyskiwana z drzew. Na drzewach mieszkają wiewiórki. Ło. Zobaczcie, jaki kształt wyszedł. Pięciokąt. Pentagon jest w kształcie pięciokątu. Pentagon to budynek. Blok też jest budynkiem. W Minecrafcie są bloki. Peladophobian zrobił filmik, że Minecraft to Illuminati. Wydaje mi się, że wszystko to, o czym Peladophobian wstawia filmiki na YouTube, że jest Illuminati, naprawdę jest Illuminati. Tyle że robi filmiki w śmieszny sposób, aby odwrócić naszą uwagę, żebyśmy myśleli, że tak naprawdę to wszystko nie jest Illuminati, podczas gdy Peladophobian pomaga im zdobyć władzę nad światem. Ale czekajcie, gdyż to nie jest pewne, muszę najpierw sprawdzić, czy moja teoria się zgadza. Peladophobian ma trzynaście liter, Minecraft ma dziewięć liter, trzynaście minus dziewięć równa się cztery, pierwiastek z czterech to dwa, Hel ma liczbę atomową dwa i jest pierwiastkiem. Hel ma trzy litery. Trójkąt ma trzy boki. Peladophobian równa się Illuminati confirmed.
Ugh. No dobra, to jeszcze tylko dodać intro i outro. I już będzie można wstawić. Yy, Peladophobian?
Yes. And you know too much about us, so I must kill you before your channel will become bigger, so that people won't know the truth.
But I thought you wouldn't understand Polish.
I don't need to understand it. I just know what I need to know. Say goodbye to your YouTube channel. No, please, don't kill me. Maybe you want to join us, then we could all together rule the YouTube.
No, I won't forget what the Illuminati did to me. So leave before I kill you.
Okay. You lost your only chance to become known on YouTube. Goodbye.
Grzyby. Mario lubi zjadać grzyby. Mario. Mario nosi czerwone i niebieskie ubranie. Gdy zmieszamy te kolory, wyjdzie fioletowy. Czy wiecie, co jest fioletowe? Purple guy. Nie. Za dużo grałeś we FNAFa. Chodziło mi o ametyst. Ametyst to minerał. Minerał. Woda mineralna. Woda. Ocean. Atlantyk.